Powiem tak, Kaszubianka to więcej niż pensjonat, to zaczarowane miejsce stworzone przez Renię i Marka. I tu bardzo chcę to podkreślić, bo jest bardzo wiele różnych pensjonatów, ale Renia z Markiem stworzyli jedyną unikatową, niepowtarzalne miejsce z takim wielkim sercem, z artyzmem, gdzie każdy jest akceptowany, każdy jest wspierany, każdy znajduje tu miejsce dla siebie.
To 3 lata temu, 3 lata temu we wrześniu. No to tak będzie, to był mój pierwszy plener właśnie. Wrzesień 2018 chyba.
Uczestniczę w warsztatach po raz trzeci. Zacząłem też we wrześniu.
Drugi raz jesteśmy z mężem na warsztatach. Pierwszy raz byliśmy w tamtym roku.
Co mi się najbardziej podoba? Towarzystwo. Towarzystwo, jakie tutaj jest, bo jest bardzo ciekawe. Podoba mi się ten spokój, to zainteresowanie. Każda osoba ma inne zainteresowanie. No i podoba mi się, że ja tutaj mogę sobie odpocząć od pracy. Są piękne tereny, możemy sobie spacerować wzdłuż brzegu morza. Także jest super.
Chciałabym zaznaczyć jedną rzecz, bo ja bardzo często wyjeżdżam na plenery. Bardzo często bywałam w różnych pensjonatach i w różnych miejscach. I taki nastrój, taki klimat i taka indywidualność, jaka jest w tym miejscu, no ja nie spotkałam tego nigdzie. Wszędzie było fajnie, wszędzie był duch artystyczny, wszędzie była energia tworzenia. Ale do tego wszystkiego potrzebna jest jeszcze aura. A tu mam i aurę z energią.
Atmosfera, która tu panuje, miejsce, to atelier jest takie bardzo klimatyczne, przeszklone. Nasi gospodarze tych warsztatów, ludzie, z którymi się tutaj spotykam i to, że mogę się odprężyć przy tym.
Wszystko mi się podoba. Właśnie o to chodzi, że wszystko mi się podoba. Jestem pierwszy raz, jestem urzeczona atmosferą, ludźmi, którzy mają ogromne pasje i widzę, jak to wszystkich uspokaja, pomimo tego, że wszyscy mamy inne zawody. Poza tym od jakiegoś czasu tu jeździmy z mężem na urlop i zawsze mnie urzekały te wszystkie obrazy, które tutaj wiszą i Zawsze mi się marzyło, żeby taki obraz namalować. To będzie dzisiaj moje pierwsze dzieło.
I co mnie urzekło? Spokój duszy, spokój ducha, spokój psychiczny. Oddaję się tylko malowaniu, które może nie do końca mi wychodzi, ale to jest nieważne, bo jestem amatorem i po prostu w ten sposób odpoczywam psychicznie po całym roku pracy.
Co najtrudniejszego? Nie wiem, skończyć go. Bo zacząć jest łatwo, natomiast im głębiej w las, tym więcej problemów, no niestety. I tak samo jest z obrazem, że wydaje się, że już jest gotowy, a dalej są problemy. I już jest gotowy i dalej problemy. I jeszcze chcemy poprawić. I zaczynamy się zapętlać. I trzeba w którymś momencie uciąć to, powiedzieć koniec, koniec, odchodzę, patrzę na to z 10 metrów, to jest to, wychodzę. Odłożyć, wziąć następny.
Przyjechałem na warsztaty, chcąc się nauczyć malowania farbami olejnymi, bo dotychczasową technikę stosowałem farby akrylowe. I tutaj Sybilka, pani profesor, pogoniła mnie do pracy z farbami olejnymi. I myślę, że trochę przez ten czas nauczyłem się. Nie jestem jeszcze biegłym w tym, daleko mi do tego, ale już nie boję się farb olejnych.
Już od wielu lat uczestniczymy z mężem w tych warsztatach. To na pewno tak, proporcje wreszcie nauczyłam się malować. Nie muszę robić szkicu pod obrazem, tylko od razu sobie wodnistą farbą nakreślam postać albo zależy co maluję. Wreszcie mieszanie farb na płótnie wychodzi. Wcześniej nie wychodziło. Poza tym odwaga. Wreszcie przyszła taka odwaga, że się nie boję położyć tym pędzlem na płótnie i śmiałość, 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 nie bój się, rób, rób, próbuj, <laughs> zamalujesz od nowa. <laughs> No tak. I to sprawia przyjemność, już przestaję stresować. Bo na początku bardzo stresowało. Wiele osób tu mówiło, że nam się śni potem w nocy to, co robimy, a teraz już ze spokojem. Już teraz jest fajnie. <laughs>
Spotkaliśmy się kiedyś przy kawie.
I jak to narzekałam na trud życia, na dużo pracy, na to, że potrzebuję jakiegoś wyciszenia, jakiegoś relaksu, żeby się odciąć. Jestem matką trójki dzieci, samych chłopców, więc gdzieś odnalezienie, jak ja to zawsze mówię, pierwiastka kobiecego i potrzebowałam takiego chwili spokoju i coś tylko dla siebie. Coś, co pozwoli mi zajrzeć wewnątrz mojej duszy i zaznać takiego spokoju, wyciszenia od codziennych obowiązków, oprócz prac zawodowych, jeszcze domowych, jako matka, żona i właścicielka, nie?
Dają jasność umysłów, dają moc przeżywania i wiele artystycznych doznań. Dzięki pani profesor, ludziom wokół, bliskim ludziom zresztą, którzy tutaj przyciągnęli takie osoby jak ja, pozbawione trochę artyzmu, ale nauczyli je piękna.
9 lat temu rozpoczęłyśmy po raz pierwszy warsztaty w Kaszubiance, tutaj. I wraz z nami, z warsztatami rozrastała się zarówno Kaszubianka, jak i grupa plenerowa osób, pasjonatów, którzy w tej chwili się wspólnie razem ze mną spotykają. Malujemy, rysujemy, poznajemy się nawzajem, a przede wszystkim spędzamy ze sobą czas, bo ten czynnik emocjonalny, który się między nami wytworzył, jest jednak najważniejszy dla nas. To jest tylko i wyłącznie taki punkt zapalny. Po prostu chcemy wreszcie gdzieś spędzić chwilę czasu ze sobą i zrobić coś innego niż w codziennym, szarym dniu, do którego jesteśmy przyzwyczajeni na co dzień. I tu możemy się oderwać od tego, co robimy na co dzień. I ja daję też moim wychowankom taką możliwość. Poznają techniki malarskie, poznają techniki rysunkowe, malują. Staram się przekazać im jak najbardziej profesjonalnie wszystkie tajniki malarstwa od podstaw po już dosyć zaawansowane sposoby malowania. I nie tylko kompozycji, patrzenia, a przede wszystkim obserwowania przestrzeni, w jakiej się znajdujemy. Istotne najbardziej jest to, ta energia, która panuje między nami. Jesteśmy wszyscy tu szczęśliwi, wszyscy zadowoleni, odreagowywujemy od stresów. To nam pomaga w jakimś radzeniu się ze sprawami, z którymi na co dzień jest nam ciężko. I w tym momencie też to spotkanie działa jak dla nas, jak art-terapia i jak kontakt z czymś, co pozwala nam potem, po zakończeniu warsztatów, inaczej patrzeć na rzeczywistość.
Uczestnicy warsztatów wykonują dowolną ilość obrazów. Nie ma znaczenia to, czy to będzie jeden obraz, czy pięć. Ma być satysfakcja z poznania materii malarskiej, z poznania tych wszystkich zasad, które panują w tworzeniu obrazu, a przede wszystkim uczymy się obserwować to, co nas otacza, żeby oddać fakturę, kolor, żeby oddać materię i przestrzeń tego, co widzimy tu, znajdując się nad morzem.
Tu chyba warto jeszcze podkreślić, że taką właściwie największą duszą tych warsztatów to jest nasza Sybilka. Jest to osoba niesamowicie cierpliwa, niesamowicie oddana, trafna uwaga i taka, że potrafi pracować z dzieckiem sześcioletnim i z panią prawie 90-letnią, która przyjeżdża pierwszy raz malować i spełnia się jej marzenie. I Sybilla oddaje każdemu całą duszę, swój czas cenny i za to bardzo, bardzo ją cenimy.